Siema mordki, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem gramy z powrotem w Imperatora Armoriką, która, jak widzicie, już powiększyła się znacznie, znacznie. Ale czy to jest to, co chcemy osiągnąć jeszcze? Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze dużo do stworzenia mamy, więc puśćmy czas. Niech sobie swobodnie tam lata. O, Kartagina już ze mną chce handlować. To ciekawe. Manpowera zdobywamy tak szybko, tego dodatkowego, że nie możemy go tutaj nadgonić. Co to jest? Army Weight Modificator. Ok. Dobra sprawa. Tak sprawdzę tylko, ale wydaje mi się, że chyba wiem, co wezmę. To dosyć ważna sprawa. Dobrze, ruszmy dalej czas. Niech sobie swobodnie tutaj goni. No, expansion trzeba byłoby troszkę wyczekać. Okej. Aha, czyli możemy ich wygonić, tak? Okay, trochę happiness. Reduce them to some more appropriate. Okej. Nie chcemy tutaj tracić. Lack of commander. Brakuje nam tutaj dowódcy. Uuu, poczekaj, mój drogi, mój drogi. Technology. No tak. Ósemeczka. Dziewiąteczka, ale mi teraz idzie może coś tu, nie. Dziewiąteczka, okej, nie. No dobra, to teraz weźmy government też. Zobaczmy, o. Szósteczka. Piąteczka to nie. Dziewiąteczka, bardzo dobrze. Teraz zobaczmy tutaj, czy możemy ósemeczka, bardzo ładnie. Dziewiąteczka, ósemeczka i zaraz będziemy mieli pewnie tutaj coś narąbane. Scorn Families? Nie ma? Okej. Okay. Zostanie chciałem poczuwać Scorn Families, bo tutaj chciałem kogoś wyznaczyć. Okej, ale nie trzeba, to nie trzeba. Ja się cieszę.
No i dobra. Wszystko wygląda bardzo, ale to bardzo, bardzo dobrze. I mi pasuje. Okej, ktoś z nich umarł. Ale mamy kolejnego bardzo dziarskiego faceta. Więc government, naprawdę, naprawdę mam. O, i tu jaki ładny cel mam, spójrzcie sobie. Declare war, no casus belli. I moglibyśmy tutaj już to wszystko sobie hapsnąć. National Tax, Corruption, ok. Zobaczmy jedną rzecz. 100, ok, <laughs> kohort mają troszkę dużo. Ale nam na tym nie zależy, moi drodzy. Ja mógł tutaj to zrobić, chociaż nie, poczekajcie, poczekajcie. Decision. Galia. No niby nie, ale niby tak. No bo z drugiej strony, jak sobie spojrzymy tutaj, to jakbyśmy przejęli to miejsce, to byśmy się zbliżyli tutaj. Więc co robimy? Robimy, atakujemy. <laughs> Wojna. Przenieśmy sobie tutaj wszystkie armie. Tak jakbyśmy to chcieli mieć. 15, 16. Może to być za duże wyzwanie. Ale z drugiej strony potrzebujemy dużych wyzwań. Nie będziemy przecież grać w małe tutaj rzeczy. Dziesiątka was to trzeba tutaj jednak już wzmocnić. I stać mnie na to. Warriors. Okej. Heavy Cavalry. No dobra. I ta dyszka, tak? To jest ta dyszka, tak? Tutaj gdzie ona jest? Niech ona idzie tutaj od razu. Dyszkę w... Wszystko to razem połączymy sobie zgrabnie, o ile się uda. Okej. To jest ta dyszka nasza, do której dołożymy zaraz trochę jednostek. I udało nam się i dokładamy. Fajnie. Teraz na kogo ciężko powiedzieć, prawda? Bo tutaj wszystko tak jest jakby poukładane. Okej, może u was tak. Jaki wy macie unit weight 23, tak? No właśnie, to trzeba uważać, bo tutaj to już takich weightów możemy nie mieć dostępnych. Suppliesy 24. Co tutaj trzeba by zrobić? Trzeba by zrobić to, żebyśmy wydali trochę punkcików Na to. I tu chyba gdzieś suppliesy były, tak mi się przynajmniej wydaje. A może się wybraliśmy? Mogliśmy je wybrać? Cholera. Retreat delay, nie. For defense. Build roads. No, drogi też powinniśmy zacząć budować, ale jeszcze tego nie uczyniliśmy. Okej. Retreat delay, defense, okej. No dobra, nasze armie tutaj zmierzają w swoim kierunku. Tu jakieś rebel mają, tak, mamy wojnę. Oj, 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 tego nie chciałem za bardzo. I mają sojuszników, więc chyba musimy się na razie z tą wojną pożegnać. Sad face. Ponieważ oni trochę tutaj mogą mieć tym też, tym drugim, jakby nazwać to kraju, bo co? Oni mają 50 kohort dodatkowych, to jest trochę wyzwania. Pomyślmy, zobaczmy sobie też na spokojnie te miejsca, które tu są, tak? Weźmy to tak. Te małe gówniaki tutaj wszędzie są. Masakra, jakie to takie jest takie gówno. Cały mój tutaj misterny plan niestety się trochę będzie musiał pozmieniać, bo co bym chciał, to bym chciał, ale tego uczynić nie mogę. Okej, więc to byłoby fajnie, bo mógłbym przejąć to i to. Te dwa punkty. A tutaj, żeby dojść... No brakuje mi tutaj dostępu jakiegoś. Oj, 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 to wy to macie w ogóle sojusze do zarypania. No dobra, to tego tak nie uczynimy. Okej, Slave Revolt defeated.
Więc to byli tutaj niewolnicy, którzy tutaj się sprzeciwiali. Okej. No zobaczmy coś. Na pewno jakiś znajdziemy sobie punkcik taki odpowiedni do wojny. Tylko kogo tutaj wybrać, powiedzcie mi. Żeby to jeszcze nie było tak wiele ich, no. Bo ja muszę wtedy rozłożyć tą całą armię na te wszystkie kraje. To jest takie sraczka straszna. No tutaj, tak? No i popatrz, ile musimy znaleźć miejsc, krajów, którymi byśmy byli. Okej, ale to wy macie tylko. Okej. Lemowiak Revolt. Okej, a gdzie wy jesteście? Ile macie w ogóle kohort? Mało, więc. I wy jesteście kim? Tutaj, tak? Declare. Okej. Covert. Fabricate claim. No dobra. Mieliśmy atakować tu, ale nie atakujemy tu. Zmieniamy trochę plan działania. Przenosimy armię nasze drogie. No dobra. 17, tu 16. No dobra, o Jezu, aż uderzyłem w mikrofon. Mam nadzieję, że was nie ogłuszyłem. No dobrze. Brakuje nam tu dowódcy. Dowódcę odnaleźliśmy. Traditions. Okej. Archers Offense. To bym chciał. No dobra. Tu za mały ten, za mały, więc musimy to zwiększyć troszeczkę. Okej, lack of governor. Tu jakiegoś paździocha weźmiemy sobie na to miejsce. 14 ta tu nie daje rady, bo jesteście prawdziwą 17, czyli musimy was tutaj wpakować. Dobra, weźmiemy teraz tak. Economy. Bierzemy maintenance. Nawet wyższy. I zaraz wypowiadam wam wojnę, tylko niech to wróci do ładu i składu. Okej.
Declare war. Ile macie? Jeszcze nie macie. My mamy pełnego przygotowania do wojny, więc musimy poczekać jeszcze chwileczkę. Już wygląda to lepiej, ale jeszcze... O, Declare war. Poproszę. Myślę, jak tutaj to wykombinować. Trochę trzeba by tempo zmniejszyć. Okej. I teraz, jeżeli możemy już atakować, to wybierzmy to miejsce na atak. Powinno to się wszystko ładnie potoczyć. Tam morale mieli, bo no właśnie, bo tak byli na tym niskim morale. Więc zróbmy to w ten sposób. Resztę nawet nie chcę tam wciągać do tego, żeby nie tracić manpowera za wiele. Jesteśmy tylko z nimi w wojnie, tak? Okej, coś mi tu monitor zaczął skakać i się wydzierać na mnie. Nie wiem, czy to widzieliście. No, ostatnio właśnie mam jakieś problemy z nim. Muszę coś tutaj sobie zaradzić, bo coś jest ewidentnie nie tak. Okej, wrong culture, slave, diplomatic election, subject states, hot triumph, nie. No to moglibyśmy wziąć, bo to jest dosyć ważne. Dość, ale nie jakoś jeszcze kluczowo ważne. To jest tam już trzeba iść dalej. Ale oni tutaj są zupełnie na zerowe morale, tam nawet nie ma znaczenia, że mają 20 kafli jednostek, bo i tak jest to nic wartego. Okej. Więc przejmujemy, widzę tutaj. Wy też się wycofujcie, nie ma co tutaj tracić siły, bo wami zdobędę całą resztę już. No to mogłoby trochę szybciej schodzić, bo... Okej. Bardzo dobrze.
Dobra, i zobaczmy. My jesteśmy tylko z nimi, tak? Sue for a peace. Suggest. Aggressive expansion. Zmniejszymy to na połówkę, 10, dobra. No więc trochę powiększyliśmy tutaj nasze granice. Ale czy to jest to, co by nas interesowało? No jeszcze nie do końca. Wy cały czas tutaj jesteście, w tym sojuszu jesteście. No dobrze, zobaczmy tutaj kolejne. Może kogoś nam się da tutaj jeszcze upolować. Tak ładnie jak tutaj. Tutaj jakieś większe sojusze. Okej. Byśmy walczyli z nimi, tak? Byśmy mieli do niego, do spółki to, to, to i to. Więc wszystko by nam pasowało. Więc ustawmy sobie to ładnie nasze wojsko na granicach. Obstawmy je. I przygotujmy się do możliwego wyzwania. 115 kohort. Najważniejsze 100 manpower, ale trochę go tracimy. Ale raz będziemy odzyskiwać. Niestety śmierć jednego z dowódców. Trzeba kogoś nim zastąpić. Tutaj chyba te jednostki nasze idą po sobie. Nakładając się i to trochę nas kosztuje tego manpowera. No to nie poradzimy za wiele. Zobaczmy teraz tak. Możemy zainwestować sobie trochę w technologię, bo pieniążków mamy jeszcze sporo. Dobrze. To teraz tak, w co możemy zainwestować? Morale of the Armies, bardzo fajne. Whole Triumph, Wrong Culture, Trimmery. Co tutaj mamy? Dostaliśmy Maintenance Cost for Defense. No okej. Nic wielkiego, więc możemy spokojnie tutaj wychillować. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało tutaj w tym rozwiązaniu, a więc jak się tutaj nasze wojska poukładają. I zobaczmy teraz tak. Tu dlatego, bo się nakłada. Ok, rozumiem. Tu, bo pewnie mamy tutaj staka. Jak rozstakujemy to, to będzie ok.
To jest ok. Dobra. Economy, pewnie nawet nie zeszliśmy z maintenance'u, cały czas jesteśmy na wysokim. No więc możemy spokojnie to zrobić. Jesteście w wojnie z kimś. Z kim jesteście w ogóle w wojnie? Nie za bardzo widzę. Ok, już wiem. I dobrze. Declare war. Dobra, więc ja potrzebuję tak. Co potrzebuję? Potrzebuję Fabricate Claim. I zaraz będę mógł rozpocząć z wami piękną wojnę. Ok. Declare war. Yes, please, my good sir. Dobra. Idziemy z tematem. Tutaj trzeba będzie sobie... Tak patrzę, tylko żeby tutaj... Więc to z wami graniczę tutaj. Więc jakbyśmy tu weszli, to sobie będziemy jakoś radzić. Dobra. Trochę dużo tych państewek, nazwijmy to tak, więc nie wiem za bardzo co z kim, gdzie i jak. To mnie trochę denerwuje. Jeżeli denerwowanie to jest prawidłowe określenie. Aha, poszli tam. No dobra, więc co my możemy zrobić? Monitor znów kolejny raz. Nie wiem, czy to widzicie. Cholera. O Jezus, coś jest nie tak. Ja nie wiem, czy on nie pada po prostu. Najgorsze jest to, że to jest nowy monitor, prawda? I to jeszcze kosztowało duże pieniążki, no. Dobra, ale my się skupmy na tym, co tutaj na razie robimy. Output. Na razie to wszystko wygląda ok. Sue for peace nie chcemy. Odrzucamy to na razie. Jesteśmy na...
Na razie to wszystko wygląda dobrze, bo sobie to wszystko tutaj ładnie wykalibrowaliśmy i powinniśmy to wygrać. Jeden z dowódców jest ok, weźmiemy jakiegoś patałacha. No bo inaczej go nie nazwę. Ok, tu widać, że można przejść. To jest mój teren, to jest... No właśnie nie wiem, czy to teren jest. Poczekajmy z tym na razie. To nam wszystko poprzejmowali, tak? Okej. To teraz tak, jakbyśmy chcieli... Aha, więc ty już tu i... Dobra, to już jak idziesz, to idź. Dobra, tak to zrobimy. Chciałem powiedzieć, że to zgrabnie wygląda. Ale nie wiem, czy do końca tak jest. Tu możemy widać te tereny sobie. O, właśnie tak. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Uda nam się, uda nam się, uda nam się, uda nam się. No, może nam się tutaj ten konflikt uda wygrać. To bym świętował bez majtek. Powinniśmy to wygrać. No, victorious, okej. Cool story. Tu jest fort, jakbyśmy go przejęli, to wtedy też mamy trochę sytuację lepiej ułożoną. No dobra. Trochę się tutaj zagalopowaliśmy z niektórymi rzeczami, ale z niektórymi wcale nie. Więc teraz tak, tu mamy 4 armie. A więc tak to też zrobimy. Odbijamy z powrotem tereny.
Dobrze, zobaczmy tutaj. Tu przejmujemy, tak. Tymi się wycofujemy. Tu już są z powrotem ustawieni na naszych terenach. Dobra, więc tymi może uda nam się przepchnąć tutaj trochę terenu. Okej. Dobrze. Tu byśmy potrzebowali, żebyśmy trochę odzyskiwali. Okej, siege have been won. Czyli więc to znaczy, że możemy dalej się poruszać. I możemy trochę więcej terenów sobie zagarnąć. Bo tak to trzeba nazwać to po imieniu. Okej. Wygląda to dobrze, dosyć. We are victorious. Dobrze, czyli tutaj nie ma problemu. To możemy sobie spokojnie tutaj dalej przejmować. Tu też już jesteśmy w ofensywie. Tu możemy być jak najbardziej również atakować. Oni tutaj idą, więc możemy tutaj wykorzystać ten moment i zaatakować. Jesteśmy już teraz w przewadze. Oni się już wycofują, bo już wiedzą, że jest problematyczna sytuacja. I tam powinniśmy to zwyciężyć. Dobrze, zobaczmy tutaj, żeby nie było problemu. I na razie nie ma problemu. Przejmujemy kolejne tereny. Okej. Tam jakieś niedobitki, kohorty roztrzaskaliśmy na głowie, nazwijmy to tak nawet. Okej. Tu odbiliśmy te tereny nasze, nazwijmy to utracone, tak? No i dokładnie tak. Okej, tu jest przewaga nasza. Tu się nam udało, tu się nam udało. Jest okej, jest okej. Sytuacja wygląda dobrze. Trzeba tutaj trochę jeszcze posprawdzać. Okej. Więc nie możemy przejść, tak, rozumiem. Możemy jedynie iść w górę, więc też w górę iść będziemy musieli. A zobaczmy tutaj, czy to... O, właśnie.
Okej. Dobrze. To by było na tyle chyba. Tutaj sobie jeszcze w tym odcinku zobaczę, co mogę zrobić. Mogę na pewno przenieść te wojska w kolejny punkt. Je przeniosę tutaj. I w taki sposób zrobię. Dobra, to dziękuję was za to, że byliście w kolejnym moim odcinku tutaj Imperator Roma. Dym, dym, powiem wam, jednak wojna 1 na 1 jest ok, ale jak jest tak dużo tych małych, pomniejszych krajów, to jest no burdel, nazwijmy to burdel, bo nie wiadomo dokładnie, jak sami zobaczycie, z kim walczymy. No nie jest to tak jasne. Pewnie to też się zmieni w tych DLC-kach i tym wszystkich innych rzeczach. No ale dobra, nie narzekajmy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jakby co, jeszcze raz przypominam, na dole są te takie słupki. Dajcie jak możecie, pomożecie mi bardzo mocno. Siema, hej.